Witam serdecznie na moim kanale Hodowla Gołębi Akrobatycznych. Dzisiaj chciałem Wam pokazać mój nowy zakup z Tarnobrzega od hodowcy stawaków akrobatycznych, tak zwanych składających na ogon, od pana Michała S. Je zakupiłem. Tutaj mamy trzy samice, dwa samce takie pełne, pewne i takiego jednego młodego, ale widzę, że ta podróż coś mu nie poszło na dobre. No ale no nic, no. Może będzie żył sobie. Tutaj te czerwone to oba samczyki. Ten czerwony to wielkie bydle, kobyła duża. Ja osobiście nie przepadam za takimi gołębiami, ale może akurat będzie to asior przy składaniu. No ale za to ten jest taki mniejszy, drobniejszy. Widać, że fajne gardełko będzie miał. Fajny samczyk, podoba mi się bardzo. No, ta kobyła ma plus taki, że ma tutaj biały ogon. Lubię takie pstre stawaki. Biały ogonek ma. Fajny. Fajny biały ogon. Bo jeżeli chodzi o wielkość, to taka troszkę mniej mnie zadowala. No, duży, postawny, ładny gołąb, ale to nie mój typ. Ale co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Zostaje. Tutaj mamy samicę. Fajne białe oko. No i tu bardzo fajna samica. Taka fajna, szczupła, drobna. Bardzo mi się ona podoba. A jeszcze ta fajna samica pstra. Jeszcze, jeszcze się nie pompuje, ale myślę, że zacznie się pompować, będzie fajnym gołębiem. Fajna taka pstra. Ciekawa taka. Lubię pstre gołębie. Fajna będzie. Fajna ma taką fajną budowę ta samica. Nie no, kozak ona jest.
Jeszcze trochę gołębie przydżumione podróżą. Za tydzień je wypuszczę sobie i zobaczymy, jak to w locie się będzie prezentować. Ta samica fajna. Podoba mi się ona. Fajna też, tylko taka ach, elegancka tego. O, tu ten młody. Dam mu szansę na tydzień. Zobaczymy, czy coś się polepszy z nim. Jak nie, to zakopane, jak to mówią. Fajne jeszcze im zadziory by się przydały. Tak jak u garłaczy akrobatycznych są. U garłaczy wywrotnych. O, tu coś płyta. Płyta? A nie. Płyta siedzi. Idzie kobyła. Wielka kobyła. Chodź tu. Pokaż się ludziom. Kawał garłacza. No ale ma ten biały ogon. Tak się prezentuje. Kobyła. Fajny ma ten taki biały pas tutaj. Fajny taki. Fajny biały ogon. A, dobra. Mała, drobna samica. O, i takie gardełko jej wystarczy. Aby zrywny było jeszcze. Ładna czarna wrona. Spadaj. Ach, tu kolejna. O. Ciekawe jak, jak się będzie pompować. I, i, i co tu jeszcze? A, ten samczyk. O, ten samczyk. Nie uciekaj. No dobra, nie chcę się nagrywać. No i uciekł samiec. Cholerę jasną.
Tak się prezentuje na dachu. Dach jeszcze nie skończony. Muszę blachę załatwić. Poszedł. Poszedł na pocztowe. No dobra, to tyle na razie. Zobaczymy, czy wróci.